Jesteśmy międzynarodowym operatorem logistycznym. Nasza firma dysponuje flotą blisko 200 samochodów do 3,5 tony oraz 30 autami ciężarowymi, gdzie 98% stanowią auta marki Scania. Ekonomiczność, niezawodność, bardzo dobry serwis i przede wszystkim szkoła jazdy i program FMS zadecydowały o wyborze marki Scania. Mamy wyjątkowo dużo młodych kierowców, którzy są otwarci na nowości. Będziemy korzystać ze szkoły dla kierowców połączonych z coachingiem, aby w pełni wykorzystać możliwości pojazdu. Aby sprostać naszym klientom, potrzebujemy zaufanego, pewnego partnera, a takim jest właśnie firma Scania.